Na CoinMarketCap widzimy prawie 2,5 miliona kryptowalut, dlatego w dzisiejszym zestawieniu skupię się tylko na tych, w które widzę największy potencjał na rozgrywanie w 2025 roku, zarówno w perspektywie długoterminowej, średnioterminowej i krótkoterminowej. I zaczniemy sobie najpierw od tych bezpieczniejszych pozycji, przy których jeszcze dodam kilka takich nieco ryzykownych, nieco powiązanych opcji i wraz z upływem tego materiału będziemy skupiać się na coraz to bardziej ryzykownych pozycjach, tak więc bardzo ważne jest, aby obejrzeć od początku do samego końca, skupić się, ponieważ 2025 rok na bazie cykliczności może być to ostatnim rokiem wzrostowym w aktualnym cyklu przed nadejściem bessy, więc bez przedłużania lecimy z tematem. I pierwsza, główna pozycja, na której ja aktualnie się najbardziej skupiam, to jest ETH. Wiem, nuda i bezpieczne podejście, ale najpierw musisz tego wysłuchać i zobaczyć to, co masz na ekranie, więc po pierwsze, para ETH do Bitcoina znajdowała się w trendzie spadkowym od kilku dobrych lat i teraz kilka czynników wskazuje na to, że jesteśmy w trakcie uklepywania dołka, jeśli już tego nie zrobiliśmy o tutaj. Znajdujemy się na wsparciu, które było testowane kilka razy wcześniej, a ten biały szlaczek, który tutaj widzisz, to jest formacja Inverted Head and Shoulders, która wskazuje na potencjalny odwrót trendu. A tak jak mówiłem, znajdowaliśmy się w trendzie spadkowym, zatem w końcu nadejście trendu wzrostowego na tej metryce byłoby zdecydowanie na dużą korzyść Ethereum oraz całego rynku altcoinów niż na korzyść siedzenia dalej w Bitcoinie. A co za tym idzie, wzrosty na ETH będą mogły przewyższyć wzrosty na Bitcoinie. I to nie wszystko, bo jak widzisz tutaj poniżej, jest tutaj część moich otwartych pozycji i na moim długoterminowym longu na Bitcoinie z dźwignią 3x, który trzymałem kilka miesięcy, to ja już zamknąłem około 2/3 tej pozycji, natomiast jeśli zerkniesz sobie na moje długoterminowe longi na Ethereum i Solanie, to ja nic z nich jeszcze nie realizowałem i dopiero za to wezmę się zgodnie z planem w pierwszym kwartale 2025 roku. A część tych zysków, które wyrobiłem zarówno na spot oraz na tej pozycji, którą widzisz, na Bitcoinie, to ja na ostatnich spadkach dokupiłem ETH z uśrednioną ceną wejścia tych ostatnich zakupów na poziomie nieco ponad 3400 dolarów, czyli nieco powyżej aktualnej ceny. Jeśli spadniemy niżej, to ja naturalnie poinformuję najpierw na moim Telegramie o tym, że dokonałem zakupu. Jakby co, dostęp do mojego Telegrama jest w pełni darmowy. Instrukcja, jak dołączyć, zostawiłem poniżej pod tym filmem. Tutaj właśnie dzielę się moimi zakupami długoterminowymi, dzielę się pozycjami krótkoterminowymi, które rozgrywam. Możesz też tutaj odebrać wskaźnik, który stworzyłem, dookoła którego sentyment jest bardzo pozytywny. Obiektywnie mówiąc, skuteczność jest na wysokim poziomie i do tego, tak jak tutaj widzisz, znajdziesz tutaj mnóstwo materiałów edukacyjnych oraz strategie tradingowe, którymi nie dzieliłem się nigdzie indziej. I tak jak mówiłem, wszystko jest tutaj za darmo, każdy może dołączyć, zapraszam. W przypadku Ethereum i altcoinów oraz Bitcoina to nie możemy ignorować cykliczności. Pokrótce omówiliśmy sobie kwestię analizy technicznej, natomiast teraz zerknijmy sobie, w jak ważny okres wchodzimy, szczególnie jeśli mowa o Ethereum, I tutaj widzimy, że wzrosty z pierwszego kwartału, w który właśnie będziemy wchodzić, dla Ethereum są najwyższe spośród jakiegokolwiek innego kwartału. Natomiast dla Bitcoina to czwarty kwartał, który właśnie dobiega końca, jest najbardziej wzrostowy i następnie z kwartału na kwartał te wzrosty są coraz mniejsze. Natomiast jeśli chcemy zagłębić się bardziej w szczegóły, to zerknijmy na to, jak te wzrosty plasowały się po roku halvingowym i elekcyjnym w Stanach Zjednoczonych, czyli 2021. Widzimy, że w pierwszym kwartale Ethereum urosło o 160%, w jeszcze poprzednim cyklu, w 2017 ETH urosło o 518%, ale tym razem już Ci mówię, że takich wyników nie zauważymy. Wówczas kapitalizacja Ethereum, jak i całego rynku altcoinów i Bitcoina była o wiele mniejsza. Natomiast widzimy tutaj jak najbardziej, że statystyka jest na naszą korzyść i o to właśnie chodzi. A w temacie minimalizacji ryzyka oraz maksymalizacji zysków to przypomnę, że są ostatnie chwile na odebranie airdropa, który pozwoli Tobie dosłownie za darmo otworzyć longa lub shorta na najpopularniejsze pary tradingowe. I ze względu na regulacje, które wchodzą w przyszłym roku, to tego typu airdropy nie będą możliwe, a ByBit jako druga największa giełda na świecie może sobie pozwolić na tak duże airdropy, więc ten, kto chce, może sobie odebrać takiego airdropa. Później po prostu nie będzie to możliwe, a żeby odebrać ten airdrop, to jest bardzo ważne, abyś skorzystał ze specjalnego linku, który zostawiłem poniżej pod tym filmem na samej górze w opisie, bo jeśli normalnie sobie wejdziesz na Bybita i założysz konto, tam zrobisz depozyt i się zweryfikujesz, to ten airdrop nie będzie Ci się należał, ale po skorzystaniu z tego linku, o którym mówiłem, po prostu będziesz zakwalifikowany do odbioru. Ja go odebrałem, sprawdziłem, działa, część naszej społeczności również i co jakiś czas dostaję wiadomości, że tam kilkadziesiąt lub nawet kilkaset dolarów wpadło i super, bo to właśnie chodzi w tym airdropie i dobrze widzieć, że jest dobrze wykorzystywany. Więc mamy pierwszą pozycję za sobą, Ethereum. Ale, tak jak mówiłem, aby nie zanudzać, to również podzielę się pozycjami, które ja osobiście uznaję za atrakcyjne i są właśnie w tym przypadku powiązane z ETH. Więc kolejna pozycja to będzie Ethereum Classic. I tutaj w przypadku ETC mamy około stukrotnie mniejszą kapitalizację niż w przypadku ETH, a co za tym idzie, mniejsza cena jednostkowa, co w oczach nowych osób na rynku może sprawić, że ta pozycja będzie również atrakcyjna i gdy Ethereum będzie rosło, możliwe jest, że ETC będzie również podążało za nim, a może nawet czasami wyprzedzała ETH w swoich wzrostach. W ostatnim czasie na wykresie jednodniowym wyznaczyliśmy lokalny szczyt na poziomie 40 dolarów i teraz znajdujemy się w okolicy 26, więc patrząc jeszcze bardziej globalnie na wykresie jednotygodniowym, to aktualna cena myślę, że nie jest zła. Sam w ostatnim czasie nieco dokupiłem ETC, o czym zresztą również informowałem na Telegramie, oraz podzieliłem się konkretnymi zleceniami, które również w ostatnim czasie mi złapało, automatycznie uśredniając cenę jeszcze niżej. Mamy jeszcze ETHW, Ethereum Proof of Work, które powstało w wyniku przejścia ETH 2.0, czyli na Proof of Stake i w tym przypadku kapitalizacja jest około 1000-krotnie mniejsza. Natomiast od fundamentalnej strony to dużo się nie dzieje tak naprawdę i ja posiadam trochę ETHW, ale jest to zdecydowanie bardzo mała pozycja w moim portfolio. I mam jeszcze jedno zlecenie do wypełnienia na niższych poziomach. Jest to bardzo niszowy altcoin, mało kto o nim mówi i rynek w 2025 roku zweryfikuje, czy warto było się interesować tą pozycją, nawet w małym stopniu.
Schodząc niżej mamy XRP, którego ja aktualnie nie kupuję, natomiast widzę tutaj potencjał na wzrosty ze względu na fundamenty, które w obliczu aktualnego cyklu oraz Trumpa jako prezydent po prostu pokazały, że XRP ma sens istnienia i ma przestrzeń do rozwoju zarówno od strony fundamentalnej, jak i od strony po prostu kapitalizacji. Tym bardziej, że w ostatnim czasie wdrożyli oni własny stablecoin, a chyba nie ma innego projektu bardziej sprawdzanego przez SEC w Stanach Zjednoczonych niż właśnie XRP, które zmagało się z pozwami w sądzie już od wielu, wielu lat, a w związku z wejściem rozporządzeniem MiCA w Unii Europejskiej w przyszłym roku, to USDT najprawdopodobniej będzie mniej wszechobecny niż jest aktualnie i najpewniej USDC poniekąd zajmie jego pozycję, ale moim zdaniem to otwiera przestrzeń dla XRP, aby pokazać pazur, szczególnie z ich stablecoinem. Co więcej, to w związku z nadchodzącymi CBDC, czyli cyfrowymi walutami banków centralnych, to infrastruktura XRP właśnie jest ładnie pod to dopasowana. Ale tak jak mówiłem, ja XRP aktualnie nie kupuję. Kupowaliśmy na niższych poziomach, a nawet rozgrywaliśmy z dźwignią. I ten, kto był wtedy na bieżąco z kanałem, wie, że opłacało się wyciągać wnioski z tego, co tutaj wrzucam. No i schodząc niżej mamy Solanę. Solana w ostatnim czasie zdecydowanie słabo performowała w stosunku do reszty rynku, ale wiele osób zapomina, że miało to miejsce po osiągnięciu nowego all-time high, więc wzmożona presja sprzedażowa była czymś normalnym. Natomiast z perspektywy analizy technicznej to Solana wygląda na to, że znajduje się na bardzo atrakcyjnej pozycji z tego względu, który widzisz, czyli ta żółta tutaj linia, która wcześniej stanowiła poziom oporu, który był bardzo mocno respektowany i teraz po raz pierwszy przetestowaliśmy ten poziom i nie wykluczam, że jeszcze raz możemy się od niego odbić. Natomiast okolice 180 dolarów, tak jak już mówiłem na jednym z materiałów, który wrzuciłem jakiś czas temu, że Solana poniżej 200 dolarów w perspektywie krótko- i średnioterminowej jest nieco łakomym kąskiem i sam rozważam rozgrywanie Solany z małą dźwignią w najbliższym czasie, a jeśli zerkniemy sobie na kolejny poziom, który był bardzo wyraźnie respektowany, czyli poziom wsparcia właśnie sprzed września, to w aktualnej sytuacji widzimy, że odbiliśmy się od tego poziomu, zwiększając prawdopodobieństwo, że w ostatnim czasie lokalny dołek został osiągnięty, ale kolejne tygodnie to zweryfikują. Aktualnie z Solaną nic nie robię, tak jak mówiłem, na zamykanie pozycji na docelowo wyższych poziomach będzie czas według cykliczności w pierwszym kwartale przyszłego roku i o wszelkich ruchach, zarówno z dźwignią czy na spocie, to poinformuję na tym kanale oraz, tak jak już mówiłem, na Telegramie. Natomiast fundamentu ekosystemu Solany pokazały, że w tym cyklu świetnie zazębiają się z potrzebami rynku. W związku z tym altcoin, na który ja aktualnie najbardziej stawiam, jeśli chodzi o ekosystem Solany, to jest Jupiter. Kapitalizacja wynosi nieco ponad miliard dolarów i jest to drugi największy DEX na Solanie, który wyszedł ze swoim tokenem w trakcie tego cyklu. Natomiast największy DEX na Solanie to jest Raydium, którego również posiadam, natomiast zdecydowanie większą ekspozycję posiadam na Jupiterze. I gdy o Solanie mówi się jako takie kryptowalutowe kasyno, szczególnie w temacie memecoinów, no to musimy pamiętać, że to kasyno zawsze wygrywa, a w tym przypadku są to właśnie DEXy, których przychody są zdecydowanie niemałe. Następnie mamy Toncoin, który skupowałem na nieco niższych poziomach niż aktualnie i tych tokenów ja nie sprzedałem, nadal widzę w Toncoinie potencjał. Myślę, że to jest projekt dosyć znany i lubiany, szczególnie przez użytkowników Telegrama, ale tak jak mówiłem, podzielę się jeszcze jedną pozycją, która jest poniekąd powiązana z Toncoinem i wraz z większym ryzykiem rośnie również potencjał i to jest altcoin Kaya. Pierwsza kwestia tutaj, która przykuła moją uwagę, to fakt, że to jest nowszy altcoin od Telegrama oraz nie mówi się o nim aż tak często z tego względu, że w Europie nie mówi się o Line i Kakao, które w Azji można powiedzieć, że są odpowiednikiem Telegrama i zasada działania jest tutaj bardzo podobna do tego, co widzimy w Telegramie oraz Toncoinie, natomiast kapitalizacja jest o wiele mniejsza oraz jest to nowsza pozycja na rynku. Jedno miejsce niżej mamy Chainlink, jest to altcoin oraz projekt, który jest na rynku już wiele lat, a gdy Bitcoin przekroczył 100 tysięcy dolarów, to Link poleciał nawet z 10 dolarów aż na prawie 30 w zaledwie miesiąc, czyli x3 to jest bardzo mocny wynik. Natomiast moja teoria jest taka, że te wzrosty brały się z popytu od osób, które już wcześniej były na tym rynku i wchodziły w pozycje, które są im znane i najprawdopodobniej miały już z nimi doświadczenia wcześniej w poprzednich cyklach. I ja nie kupuję Link, ale posiadam w swoim portfolio dwa projekty powiązane z technologią Oracles, czyli wyroczni, które czerpią dane ze świata rzeczywistego i wrzucają na blockchain. W takim dużym skrócie oczywiście. Natomiast jeśli kogoś interesuje zakup Linka, to jak tutaj widać, na Bybicie jest aktualnie najniższa cena, więc zróbcie z tą informacją co chcecie. A dwa projekty, to pierwszym z nich jest Pyth, który również wywodzi się z ekosystemu Solany. Jest to projekt, który powstał w tym cyklu i od swojego all-time high w marcu jest aktualnie 70% tańszy. I to, co możemy tutaj zaobserwować, to fakt, że Pyth mierzy się z tym poziomem oporu, który widzimy teraz na ekranie, niebieska linia, więc przy samym oporze osobiście ja bym nie kupował, ale już możemy zauważyć, że w strefie, w której aktualnie jesteśmy i od której się odbijamy, to wcześniej dużo się działo i widzimy, że ta strefa już zdążyła zamienić się w strefę podażową, co oznaczało utrudnione wybicie się z niej i teraz prawdopodobnie tą strefę na przestrzeni kilku następnych tygodni lub miesięcy będzie można do niej wrócić i uznać ją jako strefę popytową, a jeśli w końcu przebijemy ten niebieski poziom oporu i go przetestujemy, to myślę, że dopiero wtedy wiele różnych analityków z Twittera czy no też YouTube'a będzie głośniej mówić o Pyth, ponieważ wybije się ze swojej spadkowej struktury wejścia w trend wzrostowy, dlatego teraz mówię o tym wcześniej i takie podejście wcześniej mi się opłaciło. A kolejnym projektem, jeśli chodzi o powiązania z Chainlinkiem, to jest XSwap i to nie jest tylko DEX, a cały ekosystem, który również podchodzi pod RWA, czyli narrację Real World Assets, która mocno jest pchana przez BlackRock. To XSwap jest altcoinem, który ja posiadam i nie sprzedaję.
Mamy tutaj bardzo ciasne relacje, jeśli chodzi o XSwap i Chainlink, ponieważ nieraz taki Chainlink właśnie udostępnia posty XSwap i razem działają na wielu przestrzeniach, zarówno fundamentalnych, jak i tutaj w social mediach. Natomiast kapitalizacja jest tutaj stosunkowo bardzo mała, bo nieco ponad 16 milionów dolarów. Jednak widzimy tutaj, że po wejściu na rynek, co miało miejsce w bardzo niekorzystnych warunkach, to dołek został tutaj uklepany i od takich 3 centów zrobił nawet prawie razy 5, ale oczywiście nie ma co polować na jakieś idealne dołki. I w tym przypadku możemy wyznaczyć tutaj stosunkowo łatwo kilka stref, które ja bym uznał za optymalne pod dalsze poszerzanie swojej ekspozycji na XSwap i to byłoby 10 centów oraz 8 centów. Zatem tak, RWA, Real World Assets, ma prawdopodobieństwo pokazać pazur raz jeszcze i altcoiny, na które ja najbardziej stawiam w tej kwestii, to jest Ondo oraz wspomniany XSwap, ale idąc dalej, to chciałbym przypomnieć o projekcie Lingo, o którym mówiłem już dwukrotnie na moim kanale i przy pierwszej okazji mówiłem, aby bardzo ostrożnie podchodzić do projektów, które startują, dopiero wchodzą na rynek w trakcie rozgrzanego rynku. Po prostu zdarza się, że bywają przegrzane w dosyć krótkim czasie. I właśnie w temacie Lingo, gdy mówiłem o nim drugi raz, gdy zrobił razy dwa od listingu, przez co teraz moim zdaniem znajduje się na nieco bardziej atrakcyjniejszej pozycji, z tego względu, który widzisz teraz na ekranie. W końcu doświadczyło korekty i właśnie jeśli chodzi o wchodzenie w nowe projekty, to na przykładzie Lingo chcę Wam pokazać, że na listingach rzadko kiedy w trakcie takiego bardzo rozgrzanego rynku, gdy Bitcoin wybija nowy all-time high, wchodzenie w pozycję średnio lub długoterminową może nie mieć za dużo sensu. Rozgrywanie takich pozycji w krótkim terminie może być nieco bardziej wydajne. Natomiast jeśli podchodzimy do danego projektu długoterminowo, no to właśnie warto poczekać na tego typu sytuację. I w tym przypadku od szczytu do aktualnego poziomu spadliśmy około 55%, co jest dosyć powtarzającym się schematem przy tego typu listingach. A kolejny sposób na wykorzystanie tego typu okazji to również Lingo służy jako przykład, że polowanie na wszelkie możliwe sposoby na zgarnianie tokenów przed ich listingiem może się opłacić. W przypadku Lingo na Bybicie był airdrop o wartości 50 tysięcy dolarów, a po tak udanym listingu to wartość tych tokenów zdecydowanie wzrosła kilkukrotnie do tego. I taka ciekawostka, to zerknąłem na kilka danych i wyszło na to, że listing Lingo na giełdzie KuCoin był największym listingiem tego roku, który wygenerował 50 milionów dolarów wolumenu, co jest poniekąd porównywalne do listingów na większych topowych giełdach. Jeśli chodzi o konkurencję Lingo, to w ostatnim czasie prawie że w ogóle nie wychodzą projekty z trendu RWA, a największe takie jak Ondo, Pendle czy OM mają kapitalizacje często liczone w miliardach lub setkach milionów dolarów, co czyni aktualną kapitalizację, szczególnie po tej korekcie, raz jeszcze bardziej atrakcyjniejszą niż oczywiście na szczycie. I tak to mniej więcej jeśli chodzi o nowe projekty, które aktualnie startują, szczególnie gdy Bitcoin będzie znowu powyżej 100 tysięcy dolarów, możemy się spodziewać, że kolejne projekty będą startować. Ok, wchodzimy sobie jeszcze niżej i zagłębimy się w świat memecoinów po raz pierwszy w tym zestawieniu.
z Pepe. Pepe to jest zdecydowanie memecoin, który przemawia do dużej ilości społeczności. Aktualnie mamy korektę od 0,0026 do 19. Ja już wcześniej swoimi zakupami dzieliłem się w okolicy 6-7. Natomiast widzimy teraz, jak ta korekta od all time high bardzo ładnie odbiła się od ówczesnego szczytu. I myślę, że w tym zakresie możemy się jeszcze nieco pokonsolidować. Natomiast Pepe moim zdaniem to jest główny memecoin tej hossy. Wiem, że mamy Dogecoina, który jest tam wspierany pośrednio przez Elona Muska. Natomiast w Pepe widzę o wiele większy potencjał niż w Dogecoinie i Shibie Inu. Chociaż do Dogecoina nic nie mam, osobiście nie posiadam i gratuluję każdemu, który złapał tego coina w niskich cenach przed tymi parabolicznymi wzrostami. I w tym przypadku ja nie wykluczam, że jeszcze polecimy wyżej, ale ja osobiście nie kupuję. Po Pepe zejdziemy sobie już nieco głębiej na niższe pozycje i tutaj podzielę się dwoma pozycjami z trendu AI, na które najbardziej stawiam, czyli TAO i FET. Moim zdaniem to są must have, jeśli ktokolwiek chce mieć jakąkolwiek ekspozycję na wszechobecną narrację sztucznej inteligencji. Tym bardziej, że ostatnio doświadczyliśmy korekty o prawie 50%, polecieliśmy z 750 dolarów nawet na 400 dolarów, przez co idealnie udało się odbić i ściągnąć płynność z poprzedniego dołka. Jeśli jesteś tutaj nie od dzisiaj na tym kanale, to wiesz, że ja o TAO mówię od już dłuższego czasu, ale jeśli mielibyśmy zejść niżej, to bym dokupił, chociaż aktualne poziomy już bym uznał za optymalne, jakbym nie miał swojej aktualnej torby. Jeśli chodzi o ekosystem TAO, to myślę, że można wyróżnić tutaj Neural jako jeden z wiodących projektów w jego ekosystemie. Mówiłem o nim na tym kanale przy kapitalizacji nieco ponad 10 milionów dolarów, może 11 albo 12, zresztą każdy może obczaić. To od tamtego czasu Neural zrobił prawie 15x i teraz w końcu doświadczył większej korekty o prawie 50% od ustanowienia nowego all-time high. Jest to o tyle ciekawy altcoin, ponieważ oprócz fundamentów, które same w sobie są bardzo ciekawe, to również sama struktura wykresu jest, myślę, że niespotykana i widzimy tutaj, że za każdym razem, gdy Neural spadało o ponad te 50%, to później po osiągnięciu nowego all-time high spadliśmy ponownie o około 65% i od tamtego czasu nie było większej korekty. Natomiast ta, w której aktualnie się znajdujemy, jest najbardziej zbliżona, bo na chwilę obecną wynosi prawie 50%. To widzimy, że wchodzimy właśnie tutaj w strefę, w której się nieco konsolidowaliśmy. I raz jeszcze, jeśli bym nie miał Neural w swoim portfelu, to właśnie w tą strefę, w którą zaczynamy powoli wchodzić, bym uznał jako strefę do akumulacji. FET jako Fetch AI zdobył serca wielu inwestorów, natomiast teraz to już nie jest sam Fetch AI, a Artificial Superintelligence Alliance, czyli połączenie trzech mocnych projektów kryptowalutowych działających właśnie w sferze AI, które teraz składają się na ASA. W tym cyklu już FET osiągnęło 3,5 dolara, aktualnie kręcimy się dookoła 1,5 dolara. Ja swoje największe zakupy dokonałem w okolicy 1 dolara, natomiast To, co możemy teraz zauważyć, to fakt, że w takim średnioterminowym ujęciu znajdujemy się w trendzie spadkowym, ale potencjalnie zbliżamy się do wybicia z tego oporu, który tutaj wyznaczyłem, oraz jak możemy bardzo wyraźnie tutaj zauważyć, to stworzyła nam się tutaj tego typu strefa, w której zakupy dotychczas za każdym razem się opłacały. I mamy tutaj nieco podobny case jak Pyth i myślę, że raz jeszcze będzie głośno o FET, gdy przebijemy przez ten poziom, ponieważ to będzie pierwsza taka przesłanka, że mogą być kolejne większe ruchy na horyzoncie. Więc tak, TAO i FET z trendu AI. I gdy już jesteśmy w tym temacie, to zejdziemy sobie nieco niżej, aby zobaczyć WorldCoin. Twórca czatu GPT, myślę, że to jest bardzo atrakcyjny argument dla nowych osób, które będą dołączać do rynku. Natomiast nie jest to projekt, który ja bym chciał trzymać długoterminowo, ze względu na dużą inflację, która ma tutaj miejsce. Jednak widzę tutaj potencjał, aby na przestrzeni kolejnych kilku miesięcy co nieco rozegrać i już jesteśmy w cenie, w której ja ostatnio akumulowałem. Swoje all-time high miało na poziomie prawie 12 dolarów. Nie wiem, czy przebiję te swoje all-time high, ale będę wychodzić stopniowo z tej pozycji, o czym, tak jak już mówiłem, będę informować na tym kanale. Ja czuję się trochę odpowiedzialny za pozycje, którymi się tutaj dzielę na kanale, więc staram się po prostu transparentnie podejść do tematu. Tym bardziej na Telegramie, gdzie jest to łatwiejsze, bo na kanale wrzucam tutaj materiały prawie że na porządku dziennym, ale to, co się dzieje między nimi, można znaleźć właśnie na Telegramie. I to by było na tyle z dzisiejszego zestawienia. Ja wiem, że poruszyłem stosunkowo bezpieczne i może czasami nawet nudne pozycje, jednak no takie są realia tego rynku. Wiem, że każdy by chciał tutaj dostać na tacy jakiegoś tam altcoina 100x, co zrobi ten wynik oczywiście zaraz po waszym zakupie. Jednak w tym materiale chciałem się skupić bardziej na perspektywach średnio- i długoterminowych, a nie na krótkich zagraniach. Jeśli coś takiego Ciebie interesuje, to subskrybuj ten kanał. Widzisz, że ja tutaj na bieżąco wrzucam materiały, analizy, swoje zagrania oraz strategie. Więc jeśli coś takiego Ciebie interesuje, to widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!